tak wysokiej skali intensywności, że to trochę uniemożliwia myślenie. Jak nasze myślenie jest uniemożliwione, to to jest coś, z czym sobie nie możemy poradzić po prostu. Ale to na to można tylko z-, odpowiedzieć po epikurejsku. Epikur miał takie ćwiczenie na, na ból, a ból jest albo znośny, albo nieznośny.
Tak, o tym samym pomyślałam. <laughs>
Jak jest znośny, to trzeba sobie z nim poradzić. Jak jest nieznośny, to znaczy, że prędzej czy później się skończy. Albo naszą śmiercią, albo utratą przytomności, więc tak czy siak to się też, też jakoś sobie w tym, w ten sposób poradzimy. Poza tym dzisiaj no, współczesna medycyna dostarcza nam dużych, bardzo pomocnych narzędzi do tego, żeby sobie z bólem radzić. Trzeba to oczywiście umiejętnie robić i przy konsultacji z lekarzem, ale z wieloma rodzajami bólów, bólu jakoś sobie można poradzić. Podsumowując, z mojego doświadczenia w dziewięćdziesięciu ośmiu procentach przypadków różnych silnych bólów istnieje możliwość przekształcenia tego doświadczenia w doświadczenie pozytywne, doświadczenie poznawcze, doświadczenie, które nas wzmacnia i zmienia naszą perspektywę. Ale trzeba to zrobić jako pewien świadomy zabieg mentalny.
Zrobiło mi się trochę smutno, w sumie zastanawiałam się, czy o, ty, czy o tym mówić głośno, ale dlaczego mam nie mówić? Właściwie to nawet chcę, ponieważ w tej pierwszej części twojej wypowiedzi, jak powiedziałeś o tych doświadczeniach i o tym, że ludziom zmieniają się wartości, to widzisz, ja jako dziewiętnastolatka przeszłam bardzo poważną chorobę, spędziłam ki- kilka lat w szpitalu i, i wiesz, co jest zaskakujące? Że mnie się wydawało i tak mówiłam często na takim poziomie deklaratywnym, że rzeczywiście zmieniły mi się priorytety, że to ustawia. I w, w niektórych momentach tak jest, ale jednak w większości wychodzi mi na to, że się zapomina, wiesz? Że ja zapominam, że ja zapominam, że kiedyś marzyłam o tym, żeby samodzielnie umyć sobie zęby, a dzisiaj moim problemem jest to, że wiesz, podaję skalę, nie mam elektrycznej szczoteczki.
Mhm.
Rozumiesz, o co chodzi, nie? To jest jako przykład.
Mhm, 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 mhm.
I jest mi, zrobiło mi się teraz wstyd w sumie, nie? Bo szkoda, że to nie jest takie coś, co się ma, albo przynajmniej ja, że nie mam tego na stałe, że zapominam, że znów przejmuję się pierdołami.
W pierwszej, początkowej części naszej rozmowy mówiłeś o ćwiczeniach, że w wielu przypadkach ćwiczenie jest tak, że jak się robi, to się ma, jak się przestaje robić, to gdzieś się traci kontakt z niektórymi doświadczeniami.
No tak, jak się robi, to się ma.
Pytałaś mnie też wcześniej o to, co to znaczy być stoikiem, stoiczką. No więc moja odpowiedź jest właśnie taka w kontekście dokładnie teraz tego, co powiedziałaś, że to jest praktykowanie pewnych wyobrażeń, które, dzięki którym mamy kontakt między innymi z tego rodzaju doświadczeniami, z tego rodzaju wiedzą o sobie i o świecie. I antyczni stoicy, i to zresztą, zresztą Holiday w swojej książce o samodyscyplinie przypomina, oni stosowali dobrowolną ascezę. Seneka coś takiego stosował.
Tak, tak.
Chodzi właśnie o to, żeby sobie przypomnieć o takiej surowości niektórych doświadczeń. Wyobrazić sobie, że się jest ułomnym, że się można w każdej chwili umrzeć albo ciężko zachorować, żeby odzyskać właściwą perspektywę do tego, co się ma na co dzień i umieć się tym cieszyć. Bo w posiadaniu elektrycznej szczoteczki nie ma nic złego.
Pod warunkiem, że nie stajemy się tego zakładnikiem. W posiadaniu czegokolwiek nie ma nic złego, pod warunkiem, że nie stajemy się tego zakładnikiem. A stajemy się zakładnikiem, jak przestajemy sobie wyobrażać, że możemy się bez tego obyć. Kluczem do sukcesu w tym jest wyobrażenie. I częścią praktyki stoickiej jest regularne wyobrażanie sobie różnych, nierzadko bardzo niekomfortowych sytuacji, stanów rzeczy, po to, żeby uzyskać to uczucie wolności. Mówiliśmy wcześniej o wolności. Wolność to jest wtedy, kiedy nic z tego, co pragniemy, nie może doznać przeszkody w, do, w osiągnięciu tego. W związku z tym, im więcej pragniemy rzeczy zewnętrznych, tym bardziej jesteśmy zniewoleni potencjalnie chociażby.
No a poza tym też teraz jak mówisz, to ja sobie znów wyobraziłam, że ten człowiek, którego znasz, który przeżył dwie śmierci kliniczne, już to ma, a tego przecież nie wiem.
Mhm.
Tego przecież nie wiem. Powiedz na koniec, bo zanim zaczęliśmy rozmawiać, wspomniałeś, że piszesz książkę niedługo, ona się ukaże. Co to za książka, bo to mnie ciekawi.
Napisałem ją już, jest w takiej fazie wstępnej, już po redakcji jest. Ja postanowiłem zrobić pewien eksperyment myślowy. Ta książka jest konsekwencją różnych moich podejść do myślenia o wartościach. I ja zwróciłem uwagę na to, że nasze myślenie o wartościach w starożytności i w nowożytności bardzo się zmieniło, bo antyczni filozofowie, mówiąc o tych najważniejszych wartościach w życiu człowieka, lokowali je w obszarze wewnętrznym człowieka, jako jakieś, jakieś cechy jego kondycji duchowej, powiedzielibyśmy dzisiaj charakteru czy, czy psychiki. Podczas gdy zmiana, jaka na, nastąpiła w naszej kulturze nowo, w nowożytności i później się ugruntowała po oświeceniu, dokonała przewartościowania tego myślenia o tym, co naprawdę wartościowe i najbardziej wartościowe w naszym życiu. I zaczęliśmy lokować wartości w obszarze pewnych zewnętrznych, pożądanych stanów rzeczy. Ja nie mówię wyłącznie o takich wartościach materialnych, ale na przykład o wolności. Mówiliśmy dzisiaj o tym, że dla antycznych wolność to jest pewien stan ducha, który jest osiągalny przeze mnie bez względu na okoliczności. I to przypomnę, mówił Epiktet, który przez dużą część swojego życia był niewolnikiem. Jemu w byciu wolnym człowiekiem nie, nie przeszkadzała niewola, dlatego że uważał, że wolność to jest stan wyłącznie wewnętrzny. My dzisiaj nie jesteśmy w stanie tak myśleć i mówić o wolności, że wolność jest wyłącznie stan wewnętrzny. Mówiąc o wolności, mówimy natychmiast o pewnych, poruszamy nie, nie, w sposób nieuchronny pewne tematy z zakresu polityki, o, o prawach zaczynamy mówić człowieka, o tym, co się człowiekowi należy od rzeczywistości zewnętrznej. Tutaj zaczynamy lokować wolność. I zauważyłem, że to samo przesunięcie dotyczy wszelkich wartości. I ta książka jest alegoryczną opowieścią o tym, o tej zmianie. Bohater książki jest żyjącym współcześnie człowiekiem, który jest wtajemniczony w pewną religię, nieznaną religię. I przechodzi różne szczeble wtajemniczenia i na każdym szczeblu poznaje inne ukryte bóstwo, które próbuje przejąć władzę nad ludźmi. I pod pojęciem każdego z tych bóstw jest inna ważna współczesna wartość.
Ukrytym przesłaniem tej książki jest to, że dzisiaj dla nas wartości są jak bóstwa, których jesteśmy trochę zakładnikami i które sprawiają, że nie zawsze jesteśmy, dążąc do nich, szczęśliwi.
Brzmi bardzo interesująco, więc z chęcią przeczytam twoją książkę. No i bardzo ci dziękuję za dzisiejszą rozmowę. Minęła mi szybko, bardzo szybko. Miałabym chęć na więcej, więc mam nadzieję, że to nie jest nasze ostatnie spotkanie.
Mnie też.
Tomasz Mazur, przypominam wam, ze stoickim spokojem. Jeśli chcecie do mnie napisać, to lepiej nie mówić. Jeśli chcecie bezpośrednio do Tomasza, to tomasz małpa ze stoickim spokojem kropka p l. Bardzo ci dziękuję.
Ja również bardzo dziękuję za bardzo miłą rozmowę. Do usłyszenia.